Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku ten oto splot. Splot ten nazywa się splot akrobatyczny. Jest bardzo fajny. Możemy go wykorzystać do naprawdę wielu naszych robótek. Jak go wykonać? Już Wam pokazuję. Splot ten należy rozpocząć od wykonania łańcuszka. Łańcuszek musi być podzielny przez sześć, a na samym końcu jeszcze należy dodać dwa oczka. Ja wykonam łańcuszek z dwudziestu czterech oczek. Mam już wykonany łańcuszek z dwudziestu czterech oczek. Teraz, jak już wspomniałam, jeszcze na koniec dodam dwa oczka. Jeden i dwa. Przechodzę do wykonania pierwszego rzędu i pierwszy rząd to są tylko same półsłupki i wykonuję je od drugiego oczka od szydełka, czyli jedno oczko, tu drugie, wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przekładam włóczkę pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, jeszcze raz chwytam włóczkę i przekładam przez dwie pętelki. Mam jeden półsłupek. Przechodzę do drugiego oczka i tak samo e, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku i jeszcze raz chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie pętelki. I tak robię po jednym półsłupku w każdym oczku do końca tego rzędu. Mam już zrobiony pierwszy rząd. Przechodzę do drugiego rzędu, rozpoczynam go od trzech oczek łańcuszka. Jeden, dwa i trzy. Przekręcam robótkę. I teraz w czwartym oczku od łańcuszka zrobię dwa słupki. Jeden, dwa, trzy, cztery. W tym oczku zrobię dwa słupki, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Mam jeden słupek. Teraz muszę zrobić w tym samym miejscu jeszcze jeden słupek. Czyli znowu nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w to samo oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Następnie robię cztery oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Teraz omijam pięć oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tu w tym szóstym zrobię pięć słupków. W tym jednym szóstym tu oczku robię pięć słupków. Jeden słupek, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I teraz będę powtarzała tę sekwencję, że cztery oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery, omijam pięć oczek, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tu w szóstym robię pięć słupków. I tak robię do końca rzędu. Tutaj na samym końcu pokażę Wam w tym ostatnim oczku, ile należy zrobić słupków. I jak już tutaj mam ostatnie sześć oczek, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to robię cztery oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery i teraz w tym ostatnim oczku robię tylko trzy słupki. Jeden słupek, drugi i trzeci. Tak wygląda robótka, kiedy skończymy drugi rząd. Przechodzę do trzeciego rzędu i znowu trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy, przekręcam robótkę i teraz na tych łańcuszkach będę robiła następującą sekwencję. Trzy słupki, jeden, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy i znowu na tym samym łańcuszku trzy słupki.
Jeden, dwa, trzy. I na każdym, jak już wspomniałam, tutaj tym łańcuszku z czterech oczek teraz zrobię taką sekwencję. Czyli od razu przechodzę do kolejnego tutaj łańcuszka i trzy słupki robię, trzy łańcusz, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. I teraz na końcu tego trzeciego rzędu w ostatnim oczku, tutaj tak naprawdę na tym łańcuszku, jeden, dwa, trzy, tutaj na tym łańcuszku robię ostatni słupek, jeden tylko słupek na samym tu końcu. Tak wygląda robótka po skończeniu trzeciego rzędu. Teraz przechodzę do rzędu czwartego i robię sześć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przekręcam robótkę. I teraz na tym łańcuszku robię pięć słupków. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Następnie robię cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. I znowu tutaj na tym łańcuszku z trzech oczek robię pięć słupków. I potem znowu powtarzam tę sekwencję. pięć słupków, cztery oczka łańcuszka, pięć słupków, cztery oczka łańcuszka, pięć słupków. I jak tu dojdziecie, to powiem Wam, jak tutaj zakończyć. I teraz na samym końcu tego czwartego rzędu robię jedno oczko łańcuszka i tutaj na tym łańcuszku teraz wykonam jeden słupek potrójny, czyli trzy razy zawijam włóczkę na szydełko. jeden, dwa i trzy. Wkłuwam się tu pod łańcuszek, chwytam włóczkę, przekładam pod łańcuszkiem, chwytam włóczkę, przekładam przez dwie pierwsze pętelki, Chwytam włóczkę, przekładam przez dwie kolejne pętelki, chwytam włóczkę, przekładam przez dwie kolejne pętelki i jeszcze raz chwytam włóczkę, przekładam przez dwie ostatnie pętelki i mam potrójny słupek. Tak wygląda robótka po skończeniu czterech rzędów. Przechodzę do rzędu piątego i robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Przekręcam robótkę. I teraz na łańcuszku tutaj tego z jednego oczka robię dwa słupki. Jeden i dwa. Następnie tutaj na tych łańcuszkach z czterech oczek będę robiła sekwencję trzy słupki, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Jeden, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki na tym samym łańcuszku z czterech oczek. Przechodzę do kolejnego tutaj tego łańcuszka z czterech oczek i tę samą sekwencję na nim robię. I teraz na samym końcu, tu na tym łańcuszku zrobię najpierw trzy słupki. Jeden, dwa, trzy, jedno oczko łańcuszka i słupek podwójny, czyli dwa razy nabieram włóczkę na szydełko, jeden i dwa i robię tutaj słupek podwójny, czyli przez dwie pętelki najpierw przekładam włóczkę, przez kolejne dwie pętelki i przez ostatnie dwie pętelki przekładam włóczkę. Mam już skończony piąty rząd i to i robótka wygląda teraz w ten sposób. I teraz szósty rząd. Trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy. Przekręcam robótkę i teraz robię dwa słupki tutaj na tym jednym oczku łańcuszka. Jeden słupek i drugi. Następnie robię cztery oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery. Przechodzę na ten łańcuszek i tu na tym łańcuszku robię pięć słupków. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I teraz powtarzam tę sekwencję, że cztery oczka łańcuszka i pięć słupków na łańcuszku.
I na samym końcu robię cztery oczka łańcuszka i tutaj na tym łańcuszku tylko trzy słupki. I po wykonaniu sześciu rzędów robótka wygląda w ten sposób. I tak naprawdę teraz należy tylko powtarzać rzędy od trzeciego do szóstego. Powtarzając tak tę robótkę, będziemy mieli taką właśnie, taki fajny efekt końcowy.